Słowo diament oznacza niezniszczalny i niepokonany. Jest tak nie bez powodu, ponieważ diament to najtwardszy znany w naturze minerał. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o pasach, których materiałem ściernym jest diament syntetyczny. Ja mam na imię Łukasz, a moim gościem będzie specjalista z działu materiałów ściernych Ryszard Tomasik. Oglądajcie. Obróbka materiałami ściernymi powierzchni twardych, takich jak szkło, granit, ceramika czy też metale o zwiększonej twardości, to bardzo trudny proces, ze względu na to, że wydajność materiałów, którymi pracujemy, jest bardzo niska. Powiedz, Ryszard, dlaczego tak się dzieje?
Dlatego się tak dzieje, że w czasie szlifowania, czyli tej obróbki, wydziela się bardzo wysoka temperatura. W związku z tym ziarna, które służą do szlifowania, takie jak cyrkon względnie korund, szybko się kruszą, wykruszają i to powoduje spadek wydajności pracy materiału.
No właśnie, i tutaj mamy alternatywę dla tego typu rozwiązań, czyli pasy diamentowe.
Pasy diamentowe zawierają drobinki diamentu przyklejone do podłoża. Wówczas pas, ścierając się z obrabianym materiałem, szlifuje go, wydziela się wysoka temperatura, która nie jest już tak szkodliwa dla diamentu jak w pasach konwencjonalnych, dlatego że diament jest materiałem twardym, co powoduje wydłużenie czasu pracy pasa oraz lepszą obróbkę powierzchni.
Może żeby pokazać różnicę naszym widzom pomiędzy budową pasów konwencjonalnych a pasów diamentowych, omówmy teraz pokrótce jego budowę.
Budowa pasa diamentowego wygląda następująco, że to jest warstwa nośna, czyli podłoże, czynnik klejący może być różny, warstwa wzmacniająca, powłoka niklowa, która mocuje i wzmacnia mocowanie diamentu do podłoża oraz cząsteczki diamentu.
A powiedz, czy te cząsteczki diamentowe, one są jakoś losowo rozsypane po tym pasie, czy ułożone celowo w jakiś konkretny wzór?
Mamy dwa systemy. Jeden system to jest kropeczkowy, a drugi jodełkowy, który jest polecany do obróbki krawędzi szkła.
Taka konstrukcja pasa sprawia, że jest on bardzo wytrzymały. A powiedz nam, jak to wygląda w praktyce, kiedy pracujemy z tym pasem?
Oprócz tej wytrzymałości, jak wspomniałeś, bardzo ważne jest wydłużenie czasu pracy pasa diamentowego oraz elastyczność. Mamy dwa wzory, jeden kropeczkowy, drugi jodełkowy. Takie rozmieszczenie diamentów na pasie powoduje, że jest dużo przestrzeni wolnej, która może odprowadzić ciepło. To z kolei powoduje wydłużenie czasu pracy pasa oraz lepsze jakościowo obrobienie materiału.
Ryszard, jak większość produktów, również pasy diamentowe możemy podzielić na kilka rodzajów. Powiedz, jakie czynniki decydują o doborze takiego pasa?
O doborze pasa decydują kilka, decyduje kilka czynników. Po pierwsze, nasyp, jaki jest stosowany, po drugie, podłoże i po trzecie, sposób klejenia, klejenia pasa. Mamy trzy typy pasów diamentowych w swojej ofercie. Pierwsze dwa są na, wykonane na podkładzie sztywnym do pracy na automatach, nadające się najlepiej do obróbki krawędzi szkła. Mogą być ze wzorem kropkę, kropeczkowym lub jodełkowym. Trzeci typ to jest pas półelastyczny do pracy z ręki do delika- przy delikatnych obciążeniach.
To, co powiedziałeś o pasach diamentowych, jasno wskazuje na to, że to najlepsze rozwiązanie do obróbki trudnych i twardych materiałów. Na koniec podsumujmy może jeszcze raz wszystkie zalety, jakie niosą ze sobą pasy diamentowe.
Tak jak wspominaliśmy, najważniejszą zaletą pasów diamentowych to jest możliwość obrabiania twardych materiałów. Następnie żywotność pasa znacznie się wydłuża w stosunku, w porównaniu do pasów konwencjonalnych. Jakość obrabianej powierzchni jest znacznie lepsza. Wydajność i szybkość skrawania przy pasach diamentowych jest bardzo duża, co w sumie daje oszczędności czasu obróbki danego detalu.
Czy na potwierdzenie tych słów jesteś w stanie nam opowiedzieć z twojego doświadczenia jakiś proces wdrożeniowy w jednej z firm?
Możemy podać na przykładzie firmy, do której dostarczamy pasy diamentowe do obróbki krawędzi szkła. Oszczędności, jakie uzyskali, to oszczędność czasu wymiany pasów, gdzie stosowano konwencjonalne pasy siedem do dziesięciu sztuk dziennie, natomiast jeden nasz starcza do, od dwudziestu do dwudziestu pięciu dni. Drugie, mniejsze, mniej utylizacji tych pasów i mniejsze zapylenie, a trzecie to znacznie zwiększenie wydajności obrabianych materiałów. Prawdopodobnie szacują, że to jest około czterokrotnie więcej mogą wykonać metrów, oszlifować metrów kwadratowych pasem diamentowym w stosunku do pasów konwencjonalnych.
Myślę, że to doskonałe potwierdzenie na skuteczność tych materiałów. Dziękuję bardzo Ci, Ryszard, za rozmowę.
Dziękuję.
Jak widzicie, obróbka powierzchni twardych i bardzo twardych nie musi być wcale skomplikowana. Jeżeli podobał Wam się ten film, śledźcie nasz profil na Facebooku, zasubskrybujcie kanał na YouTubie, a jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Na pewno odpowiemy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!